WIG dwadzieścia, DAX, S and P pięćset i czerwcowa seria kontraktów. Witam w poniedziałek dwudziestego dziewiątego marca. Przypomnijmy sobie standardowo najpierw to ujęcie średnioterminowe, jeśli chodzi o rynek warszawski, czyli WIG w skali tygodniowej. No i tutaj wydarzeniem jest na pewno kolejna obrona strefy pięćdziesiąt sześć pięćset czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt. W czwartek ukształtował się w tym rejonie punkt zwrotny. Zaraz pokażę WIG dwadzieścia, tam to będzie jeszcze lepiej widoczne. Popyt przejął inicjatywę, no i dzisiaj kontynuacja ruchu odreagowującego, więc tak naprawdę z punktu widzenia techniki i, i spojrzenia średnioterminowego nic przełomowego na indeksie WIG się nie wydarzyło, no oprócz tego, że po raz kolejny wsparcie FIBO, czyli tak zwana pierwsza zapora popytowa utworzona na bazie czternaście i sześć powstrzymała no, dosyć jednak silny ruch spadkowy zapoczątkowany w miniony wtorek. No więc tutaj pozostajemy w układzie bocznym, wsparcie jest dokładnie określone. Jeśli chodzi o zapory podażowe, też nic nowego w pierwszej kolejności. Nadal obserwowałbym tutaj to pojedyncze zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć, czyli to są okolice sześćdziesięciu tysięcy punktów. Kluczowy opór niezmiennie to strefa sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden tysięcy czterysta sześćdziesiąt pięć utworzona na bazie układu średnioterminowego A B C D, górne ograniczenie konsolidacji, no i przede wszystkim zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć całej bessy. Ta tematyka jest już na, na pewno dla Państwa bardzo dobrze znana, no bo o tym mówię od kilku tygodni. Jeśli chodzi o WIG dwadzieścia, skala dzienna, no to właśnie strefa tysiąc osiemset siedemdziesiąt, tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć tutaj w minionym tygodniu w czwartek odegrała naprawdę bardzo ważną rolę. Czyli trochę potwierdziła się ta narracja, o której mówiłem, że chyba nie ma za bardzo sensu zwracać uwagę na linię powszechnie w komentarzach często spotykaną linię szyi takiej małoforemnej, klasycznej struktury głowy z ramionami, a jednak większe znaczenie powinien odegrać węzeł tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć, jeśli chodzi o wsparcia, no bo to silna zapora popytowa, zniesienie dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa, osiemdziesiąt osiem i sześć, trudno wyobrazić sobie, stosując technikę grupowania zniesień, bardzo bardziej transparentny obszar wsparcia. No i tak się rzeczywiście stało, że popyt, mówiąc w cudzysłowie, dostrzegł ten klaster cenowy już w czwartek, znaczy w czwartek to tylko obrona tak naprawdę wsparcia, w piątek wzrost presji popytowej, no i dzisiaj kontynuacja tego ruchu. No i teraz bardzo ważna Kwestia dotycząca tak zwanego węzła Dinapolego, czyli to jest strefa dokładnie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Chodzi mi tutaj o to, że korzystając również z techniki grupowania, możemy utworzyć wymieniony przedział, stosując zniesienie trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. Więc dwuelementowy, ale bardzo silny opór techniczny w pobliżu median line. No i z punktu widzenia techniki, gdyby popyt wykazał się na tyle dużą konsekwencją, że doszłoby do zanegowania analizowanej tutaj strefy, no można by było to potraktować jako stosunkowo silny krótkoterminowy sygnał techniczny. Nie można wykluczyć, że wtedy indeks nawet powróciłby tutaj do tego górnego ograniczenia konsolidacji, czyli też dobrze znanego nam już obszaru dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące trzydzieści dwa. Czyli tak naprawdę to samo, o czym mówiłem, interpretując przed momentem indeks WIG, że nadal pozostajemy w trendzie bocznym, w tym przypadku już z dolnym ograniczeniem, czyli węzłem popytowym FIBO tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć, no i z górnym strefa dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące trzydzieści dwa. Zobaczmy dzisiaj dla odmiany serię czerwcową, ale w ujęciu też dziennym. No bo tutaj eksponowany przeze mnie węzeł tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dwa, podobnie jak na WIG-u czy WIG-u dwadzieścia, to są podobne węzły cenowe, ale akurat w przypadku kontraktów o tyle się różniących, że mogliśmy jeszcze ten dziesięciopunktowy korytarz cenowy tutaj wypełnić projekcjami układu A, B, C, D ze, ze spełnioną zależnością zero siedem osiem sześć A B równe C D. Nie wchodząc w szczegóły, strefa tak wzmocniona, bo tutaj tym filarem, przypomnę, jest zniesienie trzydzieści osiem i dwa, rzeczywiście zadziałała bardzo precyzyjnie, doszło nam jeszcze median line. No i też w opracowaniach sugerowałem, że takim pierwszym pozytywnym sygnałem to nie tylko obrona wsparcia, ale także konieczność pokonania tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset pięć, czyli takiej najbliższej zapory podażowej. Zresztą nie tak dawno jeszcze ta strefa funkcjonowała jako wsparcie techniczne. Po przełamaniu właśnie tego starcia, wsparcia zrealizował nam się scenariusz bazowy, czyli po prostu kontrakty przetestowały tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dwa. Wybicie tej strefy wygenerowało nam, czyli tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset pięć wygenerowało nam relatywnie silny, krótkoterminowy sygnał techniczny, no bo proszę zwrócić uwagę, że ta strefa, czy w pobliżu tej strefy przebiegała również median line. No w efekcie mamy dzisiaj test węzła tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. To jest strefa wyznaczona troszeczkę inaczej jak w przypadku WIG u dwadzieścia, no bo tutaj przede wszystkim zniesienie trzydzieści osiem i dwa to jest akurat podobne zniesienie, ale też zniesienie pięćdziesiąt procent.
Na razie te wydarzenia rozgrywają się dokładnie w tym właśnie klastrze podażowym. Przełamanie tego oporu z uwzględnieniem zamknięcia no, byłoby argumentem dla popytu zdecydowanie. No wówczas serię czerwcową według mnie należałoby obserwować przez pryzmat tutaj mniej więcej zniesienia pięćdziesiąt procent, czyli to jest pułap tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Więc na razie ta technika fajnie nam się tutaj realizuje, fajnie się to manifestuje, jeśli chodzi o klastry, czy to popytowe, czy podażowe Fibonacciego. No, na pewno głównym naszym punktem odniesienia, jeśli chodzi o wsparcia, jest właśnie ten wybroniony w czwartek obszar tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dwa. Strefa idealnie, no, książkowo tutaj też działa zasada zmiany biegunów, więc do, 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 dopiero negacja tej charakterystycznej zapory popytowej wskazywałaby, że podaż dla odmiany zaczyna ponownie z dużą determinacją kreować wydarzenia na rynku. No ale to dopiero po spełnieniu właśnie tego warunku. Jeśli chodzi o indeksy DAX czy za chwilę S and P, no tutaj ewidentna przewaga popytu cały czas. Po obronie tej pierwszej, pierwszej, pierwszego wsparcia Fibonacciego czternaście trzysta czterdzieści jeden, czternaście czterysta cztery, no mamy kolejną podfalę wzrostową i tym samym w tej chwili wydarzenia rozgrywają się na, na DAX-ie ponownie ponad obszarem czternaście sześćset pięćdziesiąt dwa, czternaście siedemset. Więc tu jeszcze no nie możemy mówić o żadnych sygnałach słabości, tak jak informowałem w ostatnim komentarzu, no takim pierwszym wstępnym sygnałem byłaby dopiero negacja tej zapory popytowej utworzonej na bazie czternaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć, czyli trzydzieści osiem i dwa. To jest wymieniona przed momentem przeze mnie strefa czternaście trzysta czterdzieści jeden, czternaście czterysta cztery. Więc to jest konieczny warunek do spełnienia, by można było mówić o przynajmniej wstępnym sygnale słabości. Na razie popyt ma przewagę. Zobaczymy, czy bykom uda się utrzymać ponad węzłem czternaście sześćset pięćdziesiąt dwa, czternaście siedemset, bo ta strefa przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym powinna teraz pełnić rolę wsparcia technicznego. Na S and P podobnie, choć tutaj chcę dzisiaj wprowadzić obszar trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, cztery tysiące dwanaście i pomalutku już odchodzić jakby od tej retoryki związanej z układem X, A, B, C, D. Przypomnę, że projekcje tej struktury cenowej wypadały tutaj w rejonie pułapu trzy tysiące dziewięćset czterdzieści pięć i do pewnego momentu ten klaster podażowy bardzo precyzyjnie pełnił swoją rolę. Co więcej, w tym rejonie doszło do wzrostu presji podażowej, no ale nie była to zbyt silna inicjatywa, bardzo szybko wytraciła swoją, swój impet i tak naprawdę niedźwiedziom nie udało się doprowadzić do przełamania nawet pierwszego wsparcia wyznaczonego na bazie czternaście i sześć. Popyt powrócił do gry.
Ostatnio tylko naruszenie znanej nam już strefy trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt cztery trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery. W ostatnim komentarzu o tej strefie mówiłem, więc mniej więcej w tym rejonie ukształtował się punkt zwrotny. No i w tej chwili indeks podąża tu w kierunku właśnie przeze mnie wprowadzonej dzisiaj strefy trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć cztery tysiące dwanaście. Nie jest to jakaś silna zapora podażowa, bo tak naprawdę głównym elementem konstrukcyjnym to jest zniesienie zewnętrzne sto dwadzieścia siedem i dwa, no ale też jest zniesienie zewnętrzne sto pięćdziesiąt procent tej naszej bazowej tutaj fali spadkowej pokazywanej przeze mnie w tej chwili. Parę innych projekcji możemy tu również włączyć. No, na przykład ta górna linia kanału też może odgrywać jakąś rolę. No niemniej jednak jest to, ja bym to nazwał taką lokalną zaporą podażową, gdzie generalnie możemy spodziewać się jakiejś reakcji ze strony sprzedających. No, pokonanie takiego oporu wygenerowałoby nam sygnał kontynuacji ruchu, ruchu wzrostowego. Natomiast no, popyt, podobnie jak na indeksie DAX, ma przewagę i nawet w ostatnim okresie nie udało się niedźwiedziom pokonać lokalnego wsparcia technicznego, czyli trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery. Dopiero negacja tej właśnie strefy, jakby historycznie już potwierdzonej, no, mogłaby być, mogłaby stać się takim przysłowiowym bodźcem zachęcającym podaż jednak do wywierania większej presji. Na razie ten warunek nie został spełniony. Dziękuję bardzo.